Cześć, witam w kolejnym odcinku. <clears throat> Jest już ranek. Już wczesna, wczesna bardzo godzina. A my dzisiaj musimy jechać. Mamy bardzo dużo do roboty. Trzeba, trzeba rozwozić te paczki. Mamy strasznie dużo paczek do rozwożenia. Może w końcu y, uda nam się pojechać do Sławna albo do Darłowa, bo jeszcze tam nigdy nie byłem. Chciałbym sobie zwiedzić. Zobaczyć, co tam jest. Ale dzisiaj, ale gdzie, jak dzisiaj tam pojedziemy, to będziemy tylko tak przelotem. Żeby, żeby rozwieźć paczkę. Może kiedy indziej pojedziemy do y, ten, do Sławna, nawet na taką wycieczkę sobie zrobić. Ale to nie maluchem. Maluchem nie ma sensu jechać. Jak już będziemy mieli dobry samochód, wtedy, wtedy będziemy sobie jeździć. Gdzie tam nam, nam się spodoba. Na razie mam tysiąc osiemset złotych. Jest to całkiem po, taka pokaźna sumka już. Można wyłączyć światła. I słuchajcie, byłem u Mietka w garażu, naprawił mi opony i zamontował bezpiecznik do świateł. Więc już mam światła. Już mogę świecić światłami. Dzisiaj nie ma czasu na ociąganie, trzeba szybko jeździć. I słuchajcie, dostałem też informację, że paliwo mamy za darmo. Do yy, tego. Do naszego samochodu. Możemy, o, mamy do Darłowa, fajnie. Pierwszy raz pojedziemy do Darłowa. Jeszcze za bardzo nie wiem, jak tam się jedzie, ale chyba w, y, prze, przez moje miasto trzeba będzie pojechać. Dobra, jedziemy. Wyjeżdżamy maluszkiem naszym. No, ruszaj, ruszaj, ruszaj. Ciężko ma trochę nasz samochód. O, tutaj Cinquecento ładne. No co on zrobił? Trąbimy. Ale Cinquecento są ładne. Tam jak pojadę na wprost, to nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie dojadę. Wolę jechać główną drogą. I pojechać, słuchajcie, do, yy, do Darłowa. sto dwadzieścia sześć Darłowa. Ja tak, na takich wysokich numerach jeszcze nigdy nie byłem. Jeszcze nigdy paczki nie rozwoziłem, a, pa, a tu pracuję dopiero dwa dni. Ale kiedyś musi być ten pierwszy raz. Kiedyś w końcu trzeba to dowieść. Paliwa, słuchajcie, nie, nie musimy oszczędzać. Mamy za darmo. Mamy taki karnister, przy, kanister przygotowany specjalnie do, do naszej firmy. Konkurencja nasza w Darłowie, słuchajcie, nie ma tego. My to tylko mamy. Możliwe, że kiedyś Ulenberg będzie pracował z tą yy, z Darłowo Factory. Tutaj autobus stoi.
Mamy sto dwadzieścia sześć Darłowo. Wyjeżdżamy z... Ej, można przycisnąć tu w sumie trochę. Malucha naszego. Nie cofaj! Uważaj, no! Ale idioci jeżdżą tutaj, naprawdę. O, szybko! O Jezu, na zakręcie! Jezu, hamuj, bo tu fotoradar jest. Ojejku, przepraszam, panie Tirze. Zapomniałem, że tutaj jest zakręt. I fotoradar, że trzeba hamować. Jeszcze za mocno zahamowałem. Przepraszam, panie Tirze, jak mnie słyszysz w, w, w jakiś tam sposób. Ty, ale tu są ładne tereny. Ładnie tu jest. No. Bardzo mi się podoba tutaj. Las taki fajny. Co tutaj jest za wioska? siedemdziesiąt, może stoją gdzieś. O, tam tam nie stali. Ty, jest to nie policja? Uciekamy. Nie, to nie policja, dobra. Już myślałem, że trzeba uciekać. A co tutaj za samochodzik stoi? Jaki ładny samochód, fajny. Ładny samochód. Chyba admini są na, są, są na serwerze. Oj, dlaczego ja w ogóle nie dałem ekranu pełnoekranowego? Przepraszam, że musicie oglądać mojego brzydkiego Windowsa. Audi jechało? Tak? Audi? Audi jechało. O, już miał wypadek, tak? Nie wiem, już nie wiedziałem. Ale chyba miał wypadek z, z tą ciężarówką. Oj, o, o. Wioska jakaś, tak? Ma, jakaś malutka. Rusko, tam nie zajeżdżamy. <laughs> Darłowo jest. Tu jest Darłowo Factory. Nasza konkurencja. Zobaczcie, ona, jak ona dymi. Ta konkurencja. Oj. My nie dymimy, nic. Ulemberg jest bardzo zdrowy dla środowiska. A tutaj grzeją kominami. Nie można grzać, grzać, grzać kominami, bo to jest niezdrowe. <laughs> Dla ekologii. <clears throat> Dobra, mamy sto dwadzieścia cztery. Ty, jak tu ładnie. Stacja benzynowa. Co to? Co to się dzieje? Co się dzieje? Co to są odgłosy?
Nie. Nie wiem, co to lepiej uciekać z tego Darłowa. Ja nic nie chcę mówić, ale lepiej stąd uciekać. Da, dawaj paczki i uciekamy stąd szybko. O, mamy dwa siedemset już. <clears throat> Uciekamy stąd? Dobra, może nic się nie stanie. Do nikogo nie ma. A ja wiem, co to jest. Czy to nie? Nieważne, nieważne co to jest. No słuchajcie, tutaj mamy salon. Możemy zobaczyć nowe samochody, jakie są. Tutaj mamy Volkswagena. Ładnego. Paka, duża. Ładna. Środek. Tylko na dwa siedzenia, więc nikim się, się więcej nie zabierzemy. Tutaj Passat ładny. Też. Otwarty, można wejść, zobaczyć. Fajnie. Tutaj pan Andrzej siedzi. Dzień dobry, panie Andrzeju. O, jakie mamy samochody. Fiat Cinquecento mamy, sto dwadzieścia pięć. Mamy Renault. Mamy... Sl-, Schal, nie wiem. Mamy Toyotkę. Mamy B M W. Mamy Fiata Tipo. Na pewno na nas nie będzie nigdy na takiego stać. To już są takie drogie. I busy są, tak? A to co to za fura, człowieku? Podejrzewam, że będziemy zbierać na renówkę. Co ty mi puszcza ktoś muzykę? Fuj. Nie puszczaj mi tej muzyki nikt. To chyba piosenka z, Ro-, z Robloxa jest chyba. Nie wiem. Słuchajcie, pojedziemy tędy. Zobaczyć, co tutaj jest. Na zwiady pojedziemy. Biedronka. O, Biedronkę mam, możemy zrobić zakupy. Robimy zakupy w Biedronce? Ja bym zrobił, bo nic nie ma do jedzenia w sumie. Jak już przy okazji jesteśmy, możemy zrobić sobie zakupy w Biedronce. Hm. Dobra, tu zaparkujemy. Na chwilkę, tylko na awaryjnych to... Na chwil-, tylko na chwilkę wejdziemy. Pizzeria u Andrzeja. Może pizzę zjemy. O, drzwi się. O, ktoś... Ktoś zostawił pizzę. Dawaj, jemy komuś pizzę. Dobra jedzenie, dobra pizza była. Jeszcze została. O! <clears throat> O, pepperoni, aż mi piecze. O, Biedronka zamknięta dzisiaj. A no tak, dzisiaj święto pracy, to zam-, zamknięta Biedronka. Ale Andrzej pracuje. Pizza u Andrzeja otwarta, zawsze. A tutaj co to jest? Zakłady mięsne. Mięso mam, kupiłem w lewej taniej wczoraj.
Dobra, dobre jedzenie było. Pojedziemy sobie ten, na zwiady, zobaczyć, zobaczyć co jest tutaj. Jak już jesteśmy, to możemy zobaczyć w sumie. Nie będziemy jeździć potem. O, tu mamy peron. Zobaczcie, ładny. Peron mamy, tak? Dworzec to nie peron, dworzec się nazywa, tak? Mamy dworzec, dworzec autobusowy, dworzec kolejowy, meble. Fajnie. Darłowo to jest duże miasto. Może kiedyś się, jak dobrze pójdzie nam z pieniędzmi, to może się kiedyś tu, tutaj przeprowadzimy, tylko że do pracy będę miał daleko. A co tutaj jest? Hmm. Co to tutaj jest? Coś tu było kiedyś. Już zamknięte. Co to, słuchajcie, jest? Jakieś jajka mamy, tak, kartony. I zakaz wstępu, lino. A my wyjdziemy sobie. A, tu jest jakaś firma chyba będzie. D H L jest. Seat jest. Fajnie. Tutaj bus kolejny. Easter Festival. To jest z jajkami. Ale tu będę... Ej, tu paczki są, można stąd brać, firma jest. Dobra, ja tu nie pracuję, to ja, ja nie wchodzę. No tu, o. Pani Klara Sobieraj. Siema. Dawaj, wsiadaj w malucha i jedziemy, szybko, nie ma czasu. Już słońce zaraz zajdzie! A myśmy dopiero jedną paczkę zostawili. Jedźcie szybko tym maluchem. No nic, dzisiaj zarywamy nockę, słuchajcie. Zarywamy noc i jeździmy z paczkami maluchem. Się zachciało na, na zwiady jeździć. Ładny Mercedes stoi. Może kiedyś będzie nas stać na takiego. Słuchajcie, szybko, już nic nie zwiedzamy, wracamy. Na ręcznym, cyk. Szybko. Ty, a słuchajcie, gdyby tak złamać prawo i wziąć, podać się sobie jako pracownika tutaj tego yy, Darłowa. O, proszę, ojejku, tak nie można jeździć. Ej, dawaj podamy za pracownika jakby tutaj.
Może się nikt nie dowie, że my weźmiemy my paczuszkę sobie stąd. Tutaj pracownicy Darłowo Factory. Oj, ktoś tu chyba wyczuł, żeby tu nie powinniśmy być. Dobra, nie pokazuje się. Szybko. Bierz paczuszkę szybko i uciekamy. Szybko! Uciekaj stąd! Odpalaj samochód i uciekaj. Uciekamy! Żeby nas nie zobaczyli. Ojejku. Jak my jeździmy. Dobra. Ej, chyba się udało. Chyba, to, chyba dostaniemy hajsu. Ale to będziemy musieli jeszcze u nas wziąć. Ej, to na jedno wychodzi. Bardzo fajnie wyszło. Ciekawe, czy tu będą dobrze płacić. Może lepiej będą płacić jak w Ulembergu, to może będzie nawet się bardziej opłacało jeździć tutaj do Darłowa. Jest dalej, ale może i będzie się opłacało. Tutaj fotoradaru nie ma. Już sobie to wyhaczyłem. Mamy las. Ten sam, przez którego już przejeżdżaliśmy. Oj, trochę za blisko krawędzi jedziemy. Tak o powinniśmy jechać. O, bus jedzie. No, ktoś tu... Co tu się dzieje? Patrz! O, wypadek! Pom- idziemy pomóc, słuchajcie. Wypadek się stał. O, już sobie poradzili chyba, tak? Co tu się stało? Dobra, ja stąd idę, słuchajcie. Nie jest tu bezpiecznie. Dobra, zdążę wyhamować. Uciekamy stąd, bo jeszcze nam ktoś wjedzie w tyłek i dopiero będzie źle. Światła i jedziemy. O, nic nie widać. Bez świateł. Słuchajcie, musimy dowieść szybko tą paczkę. Bo jak my tam nie jesteśmy zatrudnieni, to jakby... A to jakby każdy może sobie wziąć paczkę. <laughs> I zawieźć. I się podać, że jest kurierem.
No nie wiem. O nie, przejazd kolejowy. Czy mnie tu ochronę, ochrona jakaś gania? Czy coś? No sobie możemy sobie do domu zajść. Jesteśmy przecież przy domu, tak? Możemy sobie zajść na ogródek, zobaczyć, co tam u nas w domku. Wszystko spokojnie. No już, księ-, już księżyc pełen, pełen już jest. A my musimy jeszcze dwie paczki rozwieźć. To do rana będziemy to robić. Nic, jutro cały dzień będziemy spać. Niestety. Już powinienem być w domu i sobie leżeć w łóżku. Hmm. Ale te światła to słuchajcie i tak są bardzo słabe są. Zobaczcie, jak to słabo oświetla. Jadę teraz na, na długich. Jak pojadę na zwykłych, nic nie widać, jak się na zwykłych jedzie. Tylko delikatnie coś tam oświetla. Trzeba jeździć na, na, na długich cały czas. Nie widzę, czy ktoś tam jedzie, czy nie. Chyba nie. Już. Nocy ile? Już noc jest, a my jeździmy. Paczki robimy. sto sześć Malechowo. Jejku! Gościu, co ty robisz? Pan mnie cię wyklepie. Progi nam. Bo zaraz się wp-, zaraz wpadniemy w podłogę tym maluchem. Dobra, szybko! Jest! <gasps> trzy siedemset mamy pieniędzów! Ale nasz szef będzie zły. Że jakby... No zdradzamy go, tak? <laughs> Z inną firmą. O nie. Wpadliśmy do rowu. No nie, nie, no nie, proszę nie. Nie do rowu, no, no. Po co do tego rowu wpadłem? Dobra, słuchajcie, widzimy się w kolejnym odcinku, bo to nie ma sensu. Dzwonię do szefa, żeby powiedzieć mu, co, co zaszło i... W sensie nie powiem mu o tych paczkach, ale powiem mu, że siedzę w rowie, także... Do widzenia, cześć.